To jest dopiero mocny przeciwnik. Już 4 razy poleciał. Ach, jeszcze bym je zrzucił, widzicie? Tu jest taka skarpa, w której łatwo spaść, także ostrożnie. Opa. Chodź tu. Próbuję go z tej strony, dokładnie. Aj! No, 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 co to ma być? To jest dopiero jeden z pierwszych przeciwników, a zobaczcie, jaki on już jest. No i pa. <laughs> Zrzuciliśmy go na dół, także lecimy dalej. Zobaczcie, tutaj się zaczyna właśnie w tym momencie wioska. Opa! No i tak najlepiej. Ale wpadłem w ich sidła. Między dwóch. Właśnie oni spróbują mnie otoczyć. To jest niby głupie, ale skuteczne.